W sobotę dwudziestego pierwszego marca Piotrowi Kloczkowskiemu jako pierwszemu człowiekowi w Polsce udało się wjechać rowerem na wysokość odpowiadającą wysokości Mount Everest, a nawet znacznie wyżej, bo na dziesięć tysięcy dziewięćset metrów. Wydarzenie znane jest na świecie już od pewnego czasu pod nazwą Everesting i polega na wykonywaniu odpowiedniej ilości powtórzeń podjazdów na dowolną górę w jednym podejściu, tak żeby suma wysokości, na którą wspina się rowerzysta, miała co najmniej osiem tysięcy osiemset czterdzieści osiem metrów.
Przy tej górze, którą wybrałem, y, musiałem wjechać trzydzieści cztery razy ten odcinek, no i y, osiągnąłem przewyższenie y, około dziesięć tysięcy dziewięćset metrów y, na dystansie dwustu niecałych pięćdziesięciu kilometrów.
Podjazdy wykonywane były na trasie Piechowice-Michałowice.
Takim wysiłku można wejść na wagę i powiedzieć, że się schudło?
Na pewno tak.
A ile?
Zdecydowanie. Nie ważyłem się, natomiast przypuszczam, że, że mogłem stracić około dwóch do trzech kilo, co, co mnie jest trudno stracić, bo ja ogólnie nie mam dużej, nie ma, nie mam dużej wagi, natomiast yy, na pewno tak się stało. Yy, dość istotna rzecz. Yy, bardzo ważną rzeczą jest odżywianie podczas jazdy. Trzeba to robić często i w odpowiedni sposób. Yy, ja mniej więcej w połowie trasy na około czterech tysiącach metrów, nawet wcześniej, nie mogłem już przyjmować pokarmów stałych. Po prostu nie mogłem patrzeć na, na, na pokarmy stałe i musiałem przejść całkowicie na pewne musy warzywno-owocowe.
Do tej pory na świecie dokonano tego trzysta trzydzieści dwa razy. Dla porównania na Mount Everest wspięło się około pięciu tysięcy osób.